Nie, nawet się nie waż!
Widziałeś moją brykę? Co się wyrabia?
Zużyłem całą manę na ciebie!
A widziałeś moją brykę? Odpowiedz!
Chopie, co cię nie o to pytasz?
Oceń w skali od 1 do 100.
Czemu do 100?
Bo się cenię! Chodźmy tam, bez powodu.
Chwila, teraz ja mam pytanie.
Co się wyrabia?
Oglądałeś anime, które ci poleciłem?
A, no tak! Te chińskie bajki!
Jamera! Chcę uzyskać odpowiedź!
Mam listę. Daj mi tydzień i będę otaku.
Moje mango ziomeczki cię sprawdzą!
Chyba mango zjemy.
Co kurwa?
Nic!
Hej! Jesteś hot, ale to ja jestem szefem tej windy.
Jeszcze zobaczymy, mięśniaku.
Mamy cię, kapucynie! To wcale nie jest klub umięśnionych panów!
Co? To gdzie ja jestem? O nie!
O! Dobra, wyłączyć to! Teraz mów, czego się dowiedziałeś?
Dobra. No to z grubej rury. Zacząłem od notatnika śmierci, gdzie to Yagami Light wraz ze swoim ziomkiem Shinigami i Ichigo Kurosakim wyruszyli w bizarną awenturę i w końcu dotarli do wioski Konoha.
Klasyka. Co?
Tam oboje postanowili, że zostaną najlepszymi trenerami Pokémon i znajdą je wszystkie! Smocze kule. Ale dzisiaj pogoda, co?
Zabić go!